I właśnie pomyślałem sobie, bo jest aż taka książka Strategikon, to jest taki podręcznik rzymski, gdzie generalnie, czy tam już bizantyński, gdzie oni pisali, jak walczyć z różnymi grupami, na przykład jak walczyć z Germanami, jak walczyć z jakimiś, wiecie, Galami, jak walczyć z Wizygotami, czy cokolwiek. Nie wiem, nie wiem, czy to się zgadza, wiecie, historycznie, które są te, bo przeczytałem z tego strategi- Strategikonu tylko i wyłącznie fragmenty o Słowianach. To jest właśnie ciekawe, co oni pisali o Słowianach. I myślę, że powinniśmy to sobie mocno wziąć do serca, bo moim zdaniem to jest mega aktualne nawet dzisiaj, że generalnie mm, Słowianie są mega silni, są duzi, silni, wytrzymali, potrafią bez jedzenia bardzo długo, w mrozie, są w stanie wszystko przetrwać, są mega wytrzymali fizycznie, ale mają bardzo duży problem z dyscypliną i samoorganizowaniem się. I wtedy to już były czasy, kiedy, wiecie, było cesarstwo, wiadomo, zachodniorzymskie już wtedy się rozpadło, ale było wschodniorzymskie, wiecie, już było pełno wielkich mocarstw, a Słowianie jeszcze przez tysiąc lat byli garstką plemion, które nie potrafiły się, wiecie, razem zjednoczyć i cokolwiek sensownego robić. I co z tego, że oni są mocni, wiecie, fizycznie, skoro w kupie siła i niestety jednostka nie jest w stanie aż tak dużo zdziałać. A Słowianie według Strategikonu lubią sobie tak, wiecie, pobłażać, że ja jestem swoim panem, ja tu nic nie muszę, sarmatyzm, czy się robi, czy się leży, coś tam się należy, ja już nie pamiętam, jak to jest, ale to przysłowie, ale widzicie, że to jest jednak chyba od tysiąc pięćset lat temu to było aktualne, więc to musi gdzieś siedzieć w genach. I wydaje mi się, że to jest dalej aktualne, jeżeli chodzi o Słowian i że to dość mocno widać w naszym podejściu do pracy. Nie mówię wszyscy, bo Polska jest zarąbistym krajem, który się bardzo dobrze rozwija i jestem bardzo dużym patriotą, patriotą, ale uważam, że są pewne rzeczy, które możemy wziąć sobie do serca i uczyć się od innych narodów, żeby jeszcze szybciej się rozwijać. Myślę, że to jest to takie właśnie podejście do pracy i poczucie własnej odpowiedzialności, a nie tego, że ja robię, bo mi każą, szef to jest w ogóle taki i taki, ja nie chcę robić dla kogoś, a w ogóle to się wywali, po co robić, najlepiej nic nie robić, lenistwo. No według mnie to stopuje po prostu nasz naród.